Dubbingowane.
Dubbingowane.
Niestety, niestety.
To jest film, który wywołuje refleksję.
Wydaje mi się, że lepszym wyjściem byłoby, byłyby napisy.
I czy, czy, czy to jest dobry film na weekend? Raczej chyba...
No, taki dla intelektualistów na
Hmm. Dla
Chyba raczej nie, bo jest trochę
weekend.
intelektualistów.
jednak przygnębiający, no i budzący refleksję siłą rzeczy.
Jest, jest. Natomiast warto tę historię poznać, tak, tak jak było warto poznać historię Oskara Schindlera.
Można się wybrać w środku tygodnia. Najlepiej w poniedziałek. Nikt nie lubi poniedziałków, yy, więc można go zacząć jak już refleksyjnie, bardzo mocno refleksyjnie.
Poniedziałek, wtorek, to jest taki dzień, i się przygnębić jeszcze bardziej. A na weekend może lepszy był film science fiction Surogaci.
Film science fiction, na który mam zamiar się wybrać i zaraz zobaczymy, czy się wybiorę po tym zwiastunie. Podejmę decyzję.
Znaczy, czy cię przekona, czy nie, zobaczmy.
Wstawać!
Robotic human surrogates combine the durability of a machine with the grace and beauty of the human body. With most people living their lives through their surrogate selves, our world has become a safer place. Take a seat in your STEM chair, and just with the power of your mind, you can control your surrogate and send it out into the real world. You can live your life without limitations. You see what they see, feel what they feel, and become anyone you want to be from the comfort and safety of your own home. You can finally live the life you've always dreamt of without any risk or danger to yourself.
We are confronted with an unprecedented situation. Two people have died while connected to their surrogates.
I think we may actually have a homicide here. First one in fifteen years.
The public cannot be allowed to get the idea that using a surrogate can be fatal.
Especially if it's true. I just want to know how an operator can be killed by signals from a surrogate.
Surrogates have been blown to bits without the least bit of harm to their operators. If it were possible, it would defeat the entire purpose of surrogacy.
Oh my God. Tom?
You're lucky to be alive. Good thing you unplugged.
How long is it since you've been out without a surrogate?
Can't even remember.
It's different when you actually feel the pain.
What do you want from me?
My wife.
I am your wife.
No, you're not.
You changed the world and now you want to destroy it?
How do I stop this? You can't.
Maggie, get offline. I think something's gonna happen.
What happens now? Now it's up to you.
Wstawać! No i stylistyka filmu zgoła odmienna.
Przekonał cię?
Myślę, że tak. Na weekend jak najbardziej y, taki film science fiction możemy.
Mnie natomiast zupełnie nie.
No mnie też nie bardzo.
Asia, ale dlaczego nie?
Ja nie, generalnie nie jestem fanką takich produkcji.
Nie.
No i Bruce'a Willisa, takiego wczesnego Bruce'a Willisa to okej.
Bruce'a Willisa nie lubisz? Szklanej pułapki nie oglądałeś? Wczesnego.
Ten taki
A teraz taki dziadziuncio trochę się nam zrobił.
No to jest film rzeczywiście science fiction przedstawiający wizję przyszłości bardzo taką kreatywną.
trochę tatusiowaty. Ale posłuchajcie, jaką? Futurystyczną, ale żyją sobie ludzie i żyją, żyją sobie w izolacji i generalnie się ze sobą nie kontaktują, ponieważ mają swoich surogatów, czyli takie swoje lepsze wersje i ich tam wysyłają gdzie trzeba, żeby oni się tam ze sobą kontaktowali i przynosili informacje. W ogóle e, no, wizja dosyć absurdalna i tak lekko mnie śmieszy,
O Jezu.
Abstrakcyjna bardzo mocno.
tak się tego nie boję, a powinnam. E, więc bym poszła na to do kina i tak no, spod oka na to spojrzała.
Krytycznie spojrzała, tak.
Znaczy fabuła no, musi być, jak jest film science fiction, więc fabuła musi być science fiction.
No musi być. No i nagle nadchodzi, do, no są efekty specjalne i tutaj pokłon przed grafikami komputerowymi i innymi ważnymi panami, którzy potrafią takie różne cuda tam
Natomiast są tam efekty specjalne i tu trzeba...
Zrobić.
nawymyślać i nam pokazać, bo generalnie akcja się rozgrywa od momentu, w którym Bruce Willis musi wyjść z domu od wielu, wielu lat, nie może wysłać swojego zamiennika, tylko musi się ruszyć i wyjść, by, no by
I co tam się dzieje? Co tam się dzieje?
I dalej są
ocalić, by ocalić ludzi.
A, ocala,
przygody.
A da, a czy ocali, czy nie, no to już
ocala, tak tradycyjnie.
Więc nie, nie, nie zdradzajmy może do końca y, fabuły.
jest pytanie. Nie zdradzajmy.
Natomiast film y, trzeba oglądać i oceniać na wielu płaszczyznach.
Oczywiście.
Jest muzyka, efekty specjalne, y, no i fabuła, o której już dużo powiedzieliśmy.
Mhm, mhm. Tak.
No dobrze, na pewno znajdą się tacy, którzy wybiorą się na ten film i mamy nadzieję, że będzie im się podobał.
Summa summarum, ja gorąco polecam.
Ja mam też wątpliwości co do pana reżysera, bo on zrobił e, trzecią część Terminatora, ale zrobił też film, który się nazywa, e, ja może zerknę, Klasowo-łóżkowe potyczki w Beverly Hills.
Czyli zgoła dwa
Nie no,
Klasowo-łóżkowe.
odmienne filmy.
świetny tytuł, świetny, chwytliwy.
Więc jakby tak tytuł ten tak troszeczkę wiele mówi o tym panu, prawda?
Ja myślę, że takie filmy jak Surogaci nie są po to, żeby się wgryzać i wgłębiać, tylko po prostu, żeby pójść, dobrze się
<laughs> Oglądać.
Tak, tak.
bawić i zobaczyć sobie przyjemnie.
Więc jeżeli zależy wam na takiej no mniej intelektualnej rozrywce, by tak zasiąść i się nakarmić tymi wszystkimi fajerwerkami komputerowymi, to to jest fajny, to jest fajny pomysł. Na piątek szczególnie, dla panów polecałabym. No i surogaci, bo to też trudny tytuł, prawda? Bo tam się niektórzy gaci jakieś doszukują i gacie, surogacie, surowe gacie.
<laughs> Surogaci bez gaci.
No nie, surogat, moi drodzy, to jest taki zamiennik. Zamiennik za coś. I tam właśnie o tych surogatach e, będzie w tym filmie.
I na
Dobrze, a co jeszcze dla
I trzeci film.
koniec...
nas dzisiaj przygotowałeś?
Kocham cię od tak dawna.
Naprawdę?
Takie wyzwanie,
Kocham cię od tak dawna, po...
Jolu,
tak.
popatrzmy.
wyzwanie czy wyznanie?
I love you so long.
To, to bardzo się cieszę, ale się zawstydziłem. Zobaczmy może zwiastun, wiesz?
A, a już też nie wiesz, co powiedzieć, zobaczmy.
Nie wiem, naprawdę. <laughs> Jakbym wiedział wcześniej.
Wstawać!
Tu crois qu'elle va rester combien de temps?
Je sais pas, moi. Le temps qu'il faudra.
Pourquoi on t'a pas connu avant, Tata?
Parce que j'étais en voyage. Un voyage qui a duré très longtemps.
C'est peut-être ta sœur, mais...
Mais quoi?
Mais enfin, tu la connais à peine.
Qui est Juliette? La mystérieuse Juliette. Juliette des esprits, des limbes, disparition de Juliette, réapparition de Juliette. Hop, hop, hop.
J'étais en prison pendant quinze ans pour meurtre.
Mais pourquoi tu ne l'as pas dit? On aurait pu t'aider, faire quelque chose! Mais dire quoi? Vous auriez pu faire quoi?
Wstawać! Romansidło takie trochę.
Melodramat. A tutaj nie będziemy się rozgadywać.
Melodramat.
Generalnie to jest mój wybór i moja propozycja mm, dla Was na ten weekend. Jest bardzo fajna, intrygująca, tajemnicza fabuła. E, oto bohaterka wychodzi z więzienia po piętnastu latach, wraca na łono rodziny, z którą nigdy nie miała dobrego kontaktu, ale wraca po piętnastu latach siedzenia w więzieniu, ponieważ zabiła swoje własne dziecko, więc jest tam wielka, wielka tajemnica i ją powolutku, drobnymi kroczkami, takimi melodramatycznymi odkrywamy. To jest moja pro- propozycja i to wszystko.
Łe tam, łe tam.
Tak, już może nie mówmy więcej i zapraszamy wszystkich do...
Surogaci to jest moja propozycja.
Twój wybór.
O, tam.
To się nie spotkamy w kinie?
Tak, zapraszamy wszystkich do kin.
Nie <laughs> chyba że <laughs> przy,
Nie, nie odkrywajmy tutaj tej wielkiej tajemnicy.
Chyba że na kawce.
przy, jak będziemy kupować popcorn, to wtedy, a potem się rozejdziemy, a potem się rozejdziemy do dwóch różnych sal.
Tak, przy biletach albo przy popcornie. Do dwóch różnych sal, no tak bywa, dla każdego coś miłego.
Chyba że Asiaty po prostu gdzieś tam na ten film, który jest opcją.
Nie, na Ireny Sendlerowej pójdę dzieci.
Aha, czyli to po
No to
Tak.
prostu wszystko, każdy w swoją stronę.
generalnie się nie spotkamy.
Nie spotykamy się.
No dobrze. Za tydzień możemy już teraz powiedzieć, że będzie o galeriankach, ale nie zdradzajmy, nie zdradzajmy.
Będzie o galeriankach Katarzyny Rosłaniec, będzie na pewno, także zapraszamy.
Nie zdradzajmy. Prosimy o dżingiel, bo przecież Jolę tak to stąd nie wygonimy. No tyle, bo o tych filmach mówiła non-stop po prostu. No no, słyszę, no to już szybko ma być.
Jesteśmy i jest ze mną Piotrek, dzisiejszy prowadzący Dzieci Sieci.
Ja nie mam czasu, ja nie mam czasu z tobą rozmawiać o dzieci.
A to ja przepraszam, to dzisiaj Dzieci Sieci nie będzie.
Nie no, pytaj, pytaj, pytaj.
E, no chciałam się zapytać, no co tam w tych Dzieciach Sieci dzisiaj?
Zapraszam ciebie na posiłek. Dziś będzie, jeśli chodzi o dzieci sieci, dziś będzie o niezręcznych sytuacjach, które spotykają nas na co dzień, na przykład.
Tak?